Dzień dobry, jest niedziela, dziesiątego lipca, minęła godzina czternasta. Mateusz Kaczmarek, zapraszam do studia Lotto. Gracze zdrapek mają ostatnio naprawdę dobrą passę. Wielu z nich drapnęło całkiem spore pieniądze. Między innymi w zdrapkach Plaster Miodu i Na Tropie Kasy trafiło się po dwieście tysięcy złotych, a w zdrapkach Diamentowy Los i Gwiezdna Fortuna po pół miliona złotych. Trafił się też milion złotych w zdrapce Super Milion. Zdrapki kupią Państwo w każdym punkcie Lotto. Zachęcam do gry, a już teraz zapraszam na losowania Multi Multi oraz Kaskady. Na koniec programu podam numer Super Szans. Multi Multi każdy może znaleźć swój sposób na wygraną. W tym miesiącu znalazł go między innymi gracz w Jaworznie, który zagrał z plusem na osiem liczb i wygrał sto trzydzieści tysięcy złotych. Trzymam kciuki za kolejne wygrane i zapraszam Państwa na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: dwadzieścia trzy, szesnaście, trzydzieści, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt siedem, czterdzieści, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, dwanaście, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, trzynaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, cztery, pięćdziesiąt siedem. Liczba pięćdziesiąt siedem jest plusem. Gratuluję zwycięzcom wczorajszego losowania w Lotto. Dwoje grających wygrało po milion złotych, a to oznacza, że pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi teraz gwarantowane dwa miliony złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto, mają Państwo szansę na milion złotych w Lotto Plus. Trwa loteriada. Do wygrania jest tysiąc atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum sześć złotych i zarejestrować kod na stronie loterii.
Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum sześć złotych na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z trzech milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szczegóły na w w w kropka loteriada kropka p l. W puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie trzysta tysięcy wygrywających losów, a wśród nich między innymi jeden los warty dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i aż sto czterdzieści cztery po tysiąc złotych. Życzę Państwu jak największych wygranych i zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. sześć, dziesięć, cztery, dwa, jeden, osiem, jedenaście, trzynaście, siedem, czternaście, dwanaście, dwadzieścia cztery. We wtorek czeka nas losowanie Eurojackpot. Już dziś zachęcam Państwa do gry, bo do zdobycia jest czterysta czterdzieści milionów złotych. Z taką wygraną na koncie wakacje można spędzać w dowolnym miejscu na świecie. W Eurojackpot gra się bardzo prosto. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. W tym roku totalizator sportowy wypłacił już wygrane w zdrapkach na kwotę prawie pięciuset siedemdziesięciu czterech milionów złotych. Zarząd spółki Totalizator Sportowy Spółka z o o informuje, że czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży trzech transz losów loterii pieniężnej Perły Rubiny, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero sześć trzy pięć. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto kropka p l. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Superszansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. dwadzieścia trzy, szesnaście, trzydzieści, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt siedem, czterdzieści, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, dwanaście, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, trzynaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, cztery, pięćdziesiąt siedem. Liczba pięćdziesiąt siedem jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich liczb.
sześć, dziesięć, cztery, dwa, jeden, osiem, jedenaście, trzynaście, siedem, czternaście, dwanaście, dwadzieścia cztery. Numer superszansy tworzy siedem cyfr z zakresu od zera do dziewięciu. Kto aktywuje ten numer i trafi wszystkie cyfry, wygra dwa miliony złotych. Te cyfry można też typować samemu. A oto numer superszansy. cztery, siedem, siedem, dziewięć, dziewięć, cztery, osiem. Gratuluję Państwu wygranych. Wynik drugiego dziś losowania poznamy wieczorem. Wygrane w zdrapkach w wysokości do dwóch tysięcy dwustu osiemdziesięciu złotych odbiorą Państwo w każdym punkcie Lotto. Natomiast po wygrane równe tej kwocie i większe należy się zgłosić do dowolnego oddziału totalizatora sportowego. Ich adresy są dostępne na lotto kropka p l. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale już teraz zapraszam Państwa na godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt na wieczorne losowania, które poprowadzę. Będzie można je oglądać między innymi na antenie T V P trzy. Do zobaczenia.
Ruszaj na wyspę skarbów, co zwie się Loteriada. Odkryj bogactwo nagród, złotem się napawaj.
Wyrusz po złoto w Loteriadzie! Wygraj rowery elektryczne, sportowe zegarki, karty podarunkowe, gotówkę oraz trzy miliony zakładów Lotto. Lotto, Lotto! Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Odkryj bogactwo nagród, złota Loteriada.